Dobry wieczór, Ewa Tułacz. Witam wszystkich serdecznie w programie Zagadkowa Noc. Już zapraszam na rozwiązywanie zagadek nocą i na wygrywanie pieniędzy. sto złotych. Pierwsza stówa. Za co? Za odszyfrowanie nazw państw. Dwie nazwy państw, więc jeżeli rozszyfrujemy jedną, nie dzwonimy, tylko próbujemy rozszyfrować kolejną i wówczas, kiedy mamy komplet, trafiamy do studia. A ja w tym czasie przypominam zasadę. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz się zgłosić we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na trzysta sześćdziesiątej szóstej stronie Telegazety Telewizji Polsat. Zasady za nami, pierwsza stówa czeka, więc kto pierwszy, ten lepszy. Wiecie, że ta zasada się sprawdza. Kto nie śpi o tej porze i ma odrobinę chociaż chęci i zapału, żeby rozwiązywać zagadki tego typu, może i innego, co tam będzie dalej, przekonacie się w trakcie programu. Teraz oczywiście proponuję wygraną, czyli sto złotych, tej osobie, która już poradziła sobie z zadaniem. Jeżeli jest ktoś taki, dwie drogi do studia, gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. No, kto już wie? Słuchajcie, pierwsze pieniądze do wygrania. Tutaj tak naprawdę liczy się umiejętność układania słów, odrobina znajomości geografii, bo to też no, jest tutaj przydatne. No i refleks, przede wszystkim refleks. To jest coś, co ma znaczenie. No dobrze, jeżeli ktoś już wie, jaka jest odpowiedź, jakie dwa państwa ukryły się wśród tych przemieszanych liter, to zapraszam do studia. Dwie drogi, dwa sposoby, żeby tutaj trafić. Te numery są widoczne na ekranie, więc jeżeli tylko ktoś jest gotowy, to niech wybierze jak najszybciej numer. Dobrze, może ja przedyktuję, będzie łatwiej, szybciej. Z telefonu komórkowego wybieramy gwiazdka siedem trzy zero jeden, a z telefonu stacjonarnego siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Ktoś już może wie, jaka jest odpowiedź? To śmiało.
No słuchajcie, pierwsza zagadka, czyli ta najprostsza, bo wiecie, że w trakcie programu poziom tych zagadek, poziom trudności wzrasta. Także no, jeżeli już tutaj jest problem z tą najprostszą, pierwszą rozgrzewkową zagadką, to boję się pomyśleć, co może być dalej. Jest tam ktoś przed telewizorem i już poradził sobie z zadaniem? Słuchajcie, już można trafiać do studia, już można wygrywać pieniądze. Nie czekajcie, nie dajcie się wyprzedzić. Dwie nazwy państw. I dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę o odpowiedź.
Monako, Tajlandia.
To jest bardzo dobra odpowiedź. sto złotych wędruje w pani ręce, a my biegniemy dalej. No dobrze, czyli są przed telewizorem osoby, które orientują się w dziedzinie geografii i potrafią układać słowa. No to co, kolejna zagadka i myślę, że też należy do tych jeszcze łatwiejszych. Korzystajcie, bo nie wiecie, jak sobie poradzicie z kolejnymi zagadkami i w którym momencie może się wydarzyć, że, że zrobi się trudniej. Już przy tej pierwszej zagadce chwilę czekałam na odpowiedź, liczyłam na to, że ta odpowiedź pojawi się tutaj błyskawicznie. No dobrze, macie okazję jeszcze nadrobić ten czas, więc jeżeli jest przed telewizorem ktoś, kto ma przede wszystkim dobry refleks, posiada jakąś wiedzę geograficzną i potrafi umiejętnie przekładać litery tak, żeby powstawały jakieś sensowne słowa, to zapraszam do studia. Trzeba ułożyć dwie nazwy państw. Na pewno sobie z, tę, z tą zagadką poradzicie. Pytanie, kto poradzi sobie najszybciej i najszybciej trafi tu do studia, bo tutaj nie chodzi przecież o to, żebyśmy przy tej zagadce czekali, aż wszyscy sobie poradzą i wtedy jakoś chórem odpowiedzieli na na pytanie. Nie. Tutaj chodzi o to, żeby wygrała jedna osoba, ta, która najszybciej poradzi sobie z zadaniem. Wtedy zostanie nagrodzona, wtedy wygra sto złotych, także wystarczy, żeby tylko jedna osoba znała rozwiązanie i ta osoba jak najszybciej trafi do studia. No właśnie, trafi. Może już ktoś wybiera numer telefonu gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedem cztery trzysta cztery trzysta jeden. Ja jestem gotowa już rozdać kolejne pieniądze. Tylko czy kto jest gotowy? Ktoś jest gotowy, żeby zabrać te pieniądze? Czy jeszcze próbujecie? Może już jedną nazwę rozszyfrowaliście, próbujecie drugą? No może, przekonamy się. Przypominam, sto złotych, kolejna stówa do wygrania i dwie nazwy państw do rozszyfrowania. Co to za państwa? Kto już wie? No, chwilę czekam i to już przy, przy kolejnej zagadce również, więc dochodzę do wniosku, że jednak chyba wiele osób nie ma przed telewizorem.
No, zawsze jest tak, że jeżeli tych osób jest więcej, jeżeli każda z tych osób spróbuje rozwiązać zagadkę, to ktoś tam sobie w miarę szybko poradzi. A jeżeli to grono jest mniejsze, jeżeli tylko niektóre osoby spróbują rozwiązać zagadkę, no właśnie, tym dłuższe to czekanie. No, mam nadzieję, że, że to tylko chwilowa sytuacja, chwilowy zastój i za chwilę kolejny zwycięzca pojawi się w studiu lub zwyciężczyni, bo pierwszą zagadkę rozwiązała kobieta. Jak będzie z tą kolejną zagadką? No i jest ktoś. Dobry wieczór. Halo, halo.
Halo?
Witam.
Halo?
Poproszę o odpowiedź.
E, Japonia i Chiny.
To jest bardzo dobra odpowiedź. <clears throat> sto złotych dla pana. A my przechodzimy dalej. No, czekałam chwilę. W sumie państwa, które prawdopodobnie znacie, kojarzycie, ale już gdzieś tam daleko w Azji, więc może stąd problem. No a jak poradzicie sobie teraz? Teraz tych państw jest więcej i to dużo więcej. Słuchajcie, z dwóch nazw zrobiło nam się nagle pięć. Dobrze, to ja poproszę o dwieście złotych. No, przy tej poprzedniej zagadce tak naprawdę dwie nazwy. A i tak chwilę czekałam na odpowiedź. A to przecież były w miarę łatwe nazwy. No na pewno każdy z was kojarzy takie państwa jak Japonia czy Chiny. No właśnie, a jakie państwa ukryły się tutaj? Ja się aż boję pomyśleć, bo pięć nazw do odczytania i wszystkie pięć nazw trzeba odczytać, żeby wygrać dwieście złotych. Spróbujcie, przyjrzyjcie się uważnie. Nie chcę was pośpieszać, bo wiem, że kiedy tych nazw jest więcej, potrzebujecie się przyjrzeć, przeanalizować. Może są osoby przed telewizorem, które wolą sobie przepisać te litery gdzieś na kartkę, żeby było łatwiej. Um, Nieważne, jaką macie metodę. Ważne, żebym jak najszybciej usłyszała kolejnego zwycięzcę. dwieście złotych do wygrania i pięć nazw. Pięć nazw państw. Pamiętajcie, że chodzi o nazwy państw. Pięć nazw.